Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Chcę Cię zaprosić na darmowy webinar na temat dashboardów czy też paneli menedżerskich w Excelu, czyli o tym, jak można analizować i przede wszystkim prezentować dane w Excelu, żeby były łatwo zrozumiałe, czytelne, tak i można byłoby na podstawie ich wyciągnąć odpowiednie wnioski. Podczas akurat tego krótkiego webinaru dowiesz się, jak tutaj stworzyć króciutkie, proste linie trendów w pojedynczych komórkach, czyli wykresy przebiegu w czasie. Takie prościutkie wykresiki. Jak tu można prezentować wykres, gdzie można wyłączać i włączać wybrane serie, żeby pokazywały się na wykresie. Tak troszeczkę o formantach z karty dewelopera, czyli przykładowo tak jak tworzyć taką troszeczkę inną listę rozwijaną, tak niekoniecznie przypisaną do konkretnej komórki, żeby była zawsze widoczna, że tu jest lista rozwijana. Jak tutaj stworzyć tak paski przewijania, do czego mogą być przydatne, między innymi do takiej króciutkiej prezentacji podsumowania, jeśli chodzi o ocenę odcinków Gry o Tron. Tak możemy sobie przewijać pomiędzy tutaj kolejnymi odcinkami i z odrobiną kodu V B A sortować dane od najlepszych ocen, od najgorszych ocen lub też po kolejności odcinków, jakie tutaj mam. I może jeszcze zdążymy coś więcej zrobić tak dotyczącego wizualizacji, prezentacji danych, czyli ogólnie dashboardów. Webinar odbędzie się dwudziestego szóstego kwietnia o godzinie dziewiętnastej, potrwa około godziny i możesz się zapisać na stronie, do której link znajdziesz w opisie wideo.